Pewnie zastanawiałeś się nieraz, do czego służy folder o nazwie Adnotacje znajdujący się w drzewie operacji. Otóż można w tym miejscu sterować wieloma parametrami, w tym włączaniem, wyłączaniem adnotacji, wymiarów, ale też dodawaniem nowych płaszczyzn adnotacji. Jeżeli włączony jest domyślnie automatyczne umieszczanie adnotacji w płaszczyznach, program będzie z każdym nowym szkicem, operacją dodawał, tworzył nowe płaszczyzny i na nich umieszczał adnotacje. Dodajmy teraz nową notatkę, będzie to oznaczenie spoiny, którą przytwierdzam do krawędzi. Program przytwierdził tą adnotację do płaszczyzny przedniej. Utworzę teraz rysunek na szablonie domyślnym formatu A cztery. Wszystkie rzuty, które są tutaj wyświetlone z oznaczeniem literki dużej A w widoku, oznacza, że na tej płaszczyźnie znajdują się jakieś adnotacje. Wybieram teraz tworzenie nowej płaszczyzny adnotacji i zaznaczam jako referencję ścianę płaską. Po przejściu dalej zaznaczam notatki, które chcę przenieść na tą płaszczyznę adnotacji. Ponieważ orientacja nie do końca mi odpowiada, muszę wrócić krok wstecz i zmienić ten wybór, obracając. Sprawdzam na początku wielkość dziewięćdziesiąt. No, wychodzi z tego, że będzie to dwieście siedemdziesiąt stopni. Po przejściu dalej wszystkie notatki, które są widoczne, będą przeniesione na płaszczyznę adnotacji nowo utworzoną. Nazywa się ona widokiem adnotacji dwa. Po przebudowie wracam do rysunku, odświeżam i jak widać zostało literką A oznaczona miniatura widok adnotacji dwa. Po jego przeciągnięciu i wyrównaniu tego widoku wszystkie adnotacje znajdujące się przypisane do tej płaszczyzny adnotacji zostały zaimportowane.